Dzisiaj na moim kanale będziemy robić pierwszy odcinek Survivala. Serwera, na którym będę chciał zrobić full netherite'owy set. Najlepszy enchant to oczywiście pokonać smoka oraz projekty sekretne oraz wasze pomysły oczywiście też będą brane pod uwagę. Pamiętajcie o subie i lajku. No my już chyba możemy po prostu zaczynać. No dobra. No i widzicie, jak się dzieje taka sawanna. Coś się zbagowało. Sawanna, tam dużo żelaza, no to może żelazny set, co? Może takiego. Dobra, mi tam trzy starczą, bo to tylko, dobra, to jeszcze jedno. To zawsze tu się przydadzą jakieś żelazne czy coś, teraz to kupię. Ja potrzebuję to nie ile. Ile drewniane, bo po co mi więcej, jak sobie tutaj zrobi to, jak to się nazywa? Tusy już, to po co sobie zrobimy? To w sumie po co to patyki, to nie wiem. No i mam pierwszy aczyk. Robi wrażenie. Dobra, co ja zrobię? Są kamienny. Idę wykopać pierwszy żelazny, żelazny będę kopał od razu. Ekstra węgla. Kobel na piecyk, no to jeszcze 5 dokopię, no i będzie sigiemka. Teraz tylko muszę zrobić piecyk. Nie wiem, ja smokera nie lubię, nie robię, nie lubię, jakoś tak nie korzystam. Niektórzy ludzie grają tak, że robią smoker, ja tam jestem z tych, co wolą klasyczki. Dobra. Chyba tam właśnie pójdziemy. Patrzyłam teraz, nie wiem, może tam pójdziemy. <laughs> Forista. Musimy zrobić tutaj już kilof pierwszy. Żelazny mamy, piękny. No i widzicie. Dobra, jeszcze trochę kobla dokopiemy. Żelazny nasytko. Nie wiem, że łazić tu właściwie. Nawet tyle tej nas tylko na jakieś przydatne rzeczy.
Węgla mam my person. Dwa emeraldy. Jak będzie wioska, to żeby trajdy. Sam tu już przypalam. Tu pięknie lecimy. Wiecie, jak tryhard. Dobra, a więc teraz będziemy zdobywać żelazo. Wiecie, na tego seta. Tylko tam jest żelazo. Tu chyba tu zostanie, bo tu nawet muszę tam łazić. Pozbieram jeszcze emeralda. Ej, serio, to jest żelazo? No nie pomyślałbym. Ale dobra, jest spoko. Potrzebuję tak z 32 mi się wydaje. Ej, nie gadaj, że tu zrobię full seta. Gdzie jest ta? <laughs> Zrobię full seta i w plusy. Dobra. Jeszcze węgiel, no to żelazo, żeby przypalić oczywiście. Dobra. Ej, kurde, głodku nie mam. Dobra, to może zostawię, żeby się przypalało i zabiję parę mobków. Gdzie to się tam przypalało? Teraz też żebym zapomniał. Tu gdzieś? To mi się wydaje. Tam. Dobra. Patyczki sieksa. Już pierwszą część zrobię. I torch w sumie. To też już zrobię.
Mam dwóch świnki, no. No. Więc my to możemy tutaj, coś słyszę, to chyba. Tak, to jest zombie, takiego miałem tutaj. Ale my tu teraz nie jest zombie, tylko może teraz musimy zdobywać podstawowe rzeczy. O, już świnkę mam. Ja nie wiem, gdzie była z jakimś balonem. I tam dobijemy, no i dobijemy, to idziemy też znaleźć wioskę. Na przykład, nie wiem. Chyba wioska na start. Tak. Dobra, potem wioska się przyda. W sumie zaraz tą wioskę to się tu pewnie wrócił. Więc sobie swój to ustawię. Że sobie taką kopalnia emeraldów. Emerald, no kopalnia emerald. Sobie zrobimy na zielono jak emerald. Dobra, mamy kopalnię emerald. Jak znajdziemy wioskę, to się tu pewnie wrócę. Jest już dosyć już, jakby może to nie jest jakoś mega dużo, ale mi tyle starczy jedzenia. Tam są krówki. Dobra, już full secik mamy. I tam chyba pójdę. Tam są jeszcze kurka, to chyba też jakaś kurka, bo kobla widzę. Zjemy sobie. Dwa.
No i mamy full seta żelaznego. Właściwie pierwszy dzień nawet łóżka nie zrobiłem. W sumie zaraz się będzie zrobiło, poczekać. Sprawdzić, jakby sobie jest. A, księżyc już wschodzi. No to w sumie perfect timing mam. W sumie wszystko mam. Co potrzebuję? W sumie możemy lecieć. To chciałam, prawda? Dobra, <clears throat> lecimy. Generalnie ten tryhard musi być dosyć mocny. Jeśli czasami mnie nie słyszycie, no to to jest kwestia tego, że ja zapominam o tym, że mam mówić dosyć głośno do mikrofonu. No bo ja się dopiero generalnie uczę być youtuberem i takie tam. Ja się staram, ale zapominam o tym, więc jak czasami mnie nie słyszycie, to dodam napisy. Oczywiście napisy będą, postaram się, by były napisy na filmach, bo to bardzo ułatwia. O nie. Kurde. Nie wiem, trafiłem się. No i widzisz. Oj! Ty, odejdź. Pakiet tą wolą S. Ło, co jest double emerald? Kopujemy tu. Dobra, do kopalni jeszcze nie schodził. Ja sobie tu poszedł. Bo to może być ciekawie. O nie, o nie. Ucieczka. 5 emeraldów, nie chcę tak już fajnych rzeczy stracić. Bardzo nie chcę, może przez tą górę pójdę, może coś tam będzie. O, wioska! Szybko do wioski. Jeszcze emerald. Dobra. Wioska, super villagerzy i w ogóle. I dżungla obok, dobra. Jest dużo biomów wokół. Dobra, to owce, bo to mam wioskę przecież. I kowale! Może jak to będą? Jak będą jak w sumie jak znam. Ale szybko, szybko, łóżko, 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 łóżko. Like to the dream. Dream.
O, i tu jest ten pan właśnie. I teraz opening. Bruch. Rzecz, którą mam. Wezmę, bo to są zapasowe. Coś jeszcze tu, jeszcze nie. O, czy ja słyszałam Endermana? Gdzieś? Może, nie wiem, coś. Chyba mi się przesłyszało, nie wiem. Dziwne. Troszkę mniejsza o to. Rozłóżmy już tutaj bagaż. Tutaj podróżnika. Dobra. No dobra, jak się bawić, to się bawić. Żelazna łopata. I żelazna motyka. Będę zostało zrobić bazę jak najszybciej dla villagerów. Taki domek, żeby mieli, bo akurat villagerzy mi się mocno przydadzą. Nie tak schować do taki. To było tyle villagerów, to by dla mnie było ho ho ho. Byłbym cały skowronką. O, tu jest statyw. Dobra, to zbiorę dwa łóżka. No to jest ten klerek, no to na pewno siać. W sumie tak powiem wam wybuduję najpierw ten dom. No to mogę potrzebować trzy staki drewna. W sumie woda zostaje, no podwozę i takie tam. Gdzie chciałbym zrobić bazę? Tam mi się wydaje. Nie, to już. A, to nie będzie. To zniknie. To będzie jeden domek w wiosce mniej. Dobra. Lecimy. To jest dosyć ważne to robienie tego domku, bo potem nie chce mi się potem robić tych łódek i w ogóle to sobie wolę zrobić taką lepiankę. Oczywiście pewnie jakoś opiętrzyć czy coś. I teraz nie będę aż tak wydziwiał. Albo? A zaoszczędziłem. Powiem, żeby zrobić lepiankę na trzy kratki.
N, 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 dobra. To tak, to tak, jest dwa, nie, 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 nie. Taka głodna. No generalnie ważne jest, ważne, ważne. Więc musimy nakopać sobie trochę, bo musimy mieć villagerów, ponieważ no chyba jedyne, jakie na czym możemy zrobić mending, to chyba jest książki w jakichś strukturach. To jest chyba jedyna opcja, bo nie wiem, czy da się z enchantu taką książkę zrobić. Chyba się da, no ale nie wiem, ludzie zwykle robią tak jak ja. Dobra. Są kokosy. Więcej nigdy. Dobra, stawiamy dwa łóżka. Jeśli no jeszcze więcej tego dirta trzeba. No bo z dirta jest po prostu, no, nie ma z czego innego zrobić. Też zakleję takie dziury nieładnie. Potem to w ogóle jakieś dziwnie wychodzą. I generalnie możecie powiedzieć, czy znacie jakieś... Nie wiem, że jest CapCut, no ale CapCuta jeszcze tak dobrze nie ogarniam. Z montażem w ogóle u mnie jest tak dziwnie. Z montażem jeszcze poćwiczę. Kolejne filmy postaram się, żeby były w montażu. No nie wiem, czy to wyjdzie. Może tak, może nie. Chciałem spróbować. Dobra, więc w komentarzach możecie napisać jakieś pomysły, propozycje, co można zrobić, co mogę ulepszyć. Bo tak ja tutaj to robię. Robię, nie wiem, może coś, czego nie powinienem robić, coś, co mi psuje na przykład coś. Mówcie od razu w komentarzach, szybko piszcie. Piszcie, czy podoba wam się, bo jeśli tak, to będzie tych filmów więcej. A ja chcę po prostu tworzyć content dla ludzi, dla rozrywki głównie.
A ze mną będzie rozrywkowo. Teraz właśnie jest taki nudny proces, moim zdaniem. Najciekawszy będzie, kiedy będziemy robić jakieś projekty, to wtedy to będzie akurat dosyć mocne, ale bardziej nie budowanie projektów, tylko efekt końcowy projektów. Pewnie się dziwicie, po co to robię. A robię to po to, bo potrzebuję tego itemu. Sobie tak wygląda później. A nawet nie musiałem. Robię i tak mogę zrobić. Jeszcze zrobię sobie jedną partyjkę. Dobra. I teraz, jak już mamy te rzeczy, to ja zabiorę im to, zabiorę im. I zabiorę im drugą część pracy, czyli to do alchemistwa. Teraz chciałbym, żeby oni sobie zajęli tutaj punkt zainteresowania właśnie tymi dwoma rzeczami, bo oni powinni chwilę przyjść. Jest tutaj? Każdy mały kolor melodię powtarzaną się i czekać. Jeszcze 15. Yeah. Muszę zbierać jeszcze łóżkę. O, co? Bibliotekarz? Co? Alfart. Co portelo? XD. XD. Ja nie wierzę w tego save'a. Jeszcze farma krówek za free. A czy ty idziesz do pracy? I mięsko mocno potrzebujemy. I teraz ty, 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 ty.
Bruch. Odruch, no bo no co mam mówić? Odruch, zepsułem sobie mending, nie ma mendingu, pewnie i tak by zmienił pracę XD. Jestem głupi, nie, szkoda gadać. Jest. Idź ta. Dobra. Więc villagerów mamy generalnie uwięzionych. Co jest wiadomością bardzo dobrą. Dobra. Teraz chcę to tylko oświetlić, żeby się moby nie rozpiły. Jak się zombie rozpi, to będzie źle. No spoko, co tam to? O kurde. <laughs> XD. Dobra. I tu musimy im rozwalić to. Myślę, żeby jeden był rolnikiem, jednego mam rolnika, a drugi, żeby był, chcę bibliotekarzem. Dobra. Nie wiem, że jak się patroni, to dobra. I tak oni są na etapie jakby takiego rozpoczęcia. Ja będę teraz lutował te portalo. Portalo bym teraz lutował, bo to się akurat może mocno, mocno zmienić w ogóle los serwera. Wiaderko, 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 wiaderko. Tu gdzieś była fontanna, tam była fontanna, jeszcze. Akurat tu jest studnia. No. No, widzę trawa. Dobra, lecimy.
O. Chłopie, jakiś cave'ik? Może, nie wiem. Dobra. No, coś tam jest. By. Jedzenie, nie. Zresztą nie będę ich podpowiedź. To tam. Wystarczy. Tu mi brakuje. O kurde. No to mocno. Czyli tu i tu. I teraz tu, tu i tu. Czyli trzy. Czyli trzy obsa. No to coś, co to właściwie? Dobrze, drodzy widzowie. Jeszcze bym tutaj zrobiłbym takie miejsce. Dobra. Tutaj oczywiście może pójść, może, o, to może być miejsce tam. Myślę, że na dzisiaj będzie to już koniec. Zrobiliśmy całkiem dużo. Wioska jest, full żelak set. No to jest akurat mocne. 15 jeszcze żelaza, bibliotekarz. To nawet nie wiem, prawie cały portal. Ten kowal. Więc w sumie jesteśmy prawie wygrani. Jak na to, że przeżyliśmy w tym serwerze 2 dni. No pewnie będą tu jakieś relacje po 2 dni, 3 dni, coś takiego. A więc żegnajcie. Do widzenia.